Siemano, zapraszam do oglądania filmu ze startu serwera enchant kropka p l. Co dwadzieścia łapek w górę rozlosuję dziesięć kluczy. No i co, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz subskrypcję na kanale i widzimy się na następnych odcinkach z Enchant. Elo. Tam jest śmietnik. Na strzała.
Zabiłeś?
No, mam
Dobra, no easy.
Ej, ej, chyba żyję, chłopaki, gdzie jesteście?
No W,
Kamper się na mnie patrzy, dawaj, gdzie jesteście?
A dobra.
W, W.
Wiem jakiegoś ćpuna. On kolegę tepnął!
Kolejny.
Typy, typy, patrzcie!
Pomocy?
Gdzie wy jesteście?
Dobra.
Już idzie.
Trzy serca, bąbel.
Co?
Uważaj tam. Trzy serca mam.
Co?
Nie wiem, jak podejść.
A, no. Ja za tym, ja za skrytem lecę. Dawaj koń, lecisz!
O kurwa.
Moritek.
Bo nie lubię, najgorsze jest
No nie bijcie, kurwa!
Jest, asysta.
Wyjebał się.
mnie, żeby mnie knoknąć.
Rozdzieliliśmy się wszyscy, kurwa.
Zabić żelaka.
Zabiłem. Elo, dołączył szef jeszcze.
Wal, wal go od boku, od boku, nie, nie od tyłu, tylko od boku.
No, bombę.
Dobrze, on już leży, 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 on leży, jest na dwa hity.
Koń lecisz!
Leży.